Hej widzowie! Darth Vader był jednym z najpotężniejszych Sithów, który po swoim końcu osiągnął równowagę, stając się absolutnie najmocniejszym, ale nawet prawa ręka Imperatora się czegoś bała. W dzisiejszym odcinku wyjaśnię wam, czego śmiertelnie bał się Lord Vader. Jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę, suba i komentarz, żeby pomóc mi się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Każdy Lord Sithów stawał się potężniejszy pod wpływem odczuwania strachu, bólu, gniewu i innych negatywnych emocji, ponieważ właśnie tak działała ciemna strona mocy i to dzięki temu Anakin czy Mace Windu, używając gniewu jako Jedi, byli potężniejsi niż bez tego, co pozwoliło Anakinowi pokonać hrabiego Dooku. Zaś Vader jako Anakin bał się oczywiście utraty swojej matki oraz Padme, co było zawarte w jego snach. Vader twierdził, że strach to słabość, a jedyną osobą, której mógł się obawiać, był Imperator Palpatine, który znał go jak własną kieszeń, więc Vader, chcąc go obalić, obawiał się, że nie da rady, ponieważ jest za słaby. Jednakże Vader był wyrachowany, kalkulacyjny i inteligentny, co jest powodem, dla którego były to tylko obawy, a raczej nie ma nikogo więcej, kogo Vader mógłby się bać, więc przerażały go inne rzeczy. Śmiertelnie Vader na pewno bał się tego, że nie zdoła wskrzesić Padme, do czego przecież dążył i co nawet prawie mu się udało dzięki silnikowi Eon, gdzie w tym celu Vader chwytał się dosłownie wszystkiego, nawet mieszając się w czasoprzestrzeń i lordów Sithów z przeszłości, a także prawdopodobnie obawiał się, że jego syn Luke go odrzuci, bo co by nie mówić, ale Vader nie dałby rady zniszczyć swojej rodziny, a Padme zginęła przez złamane serce. Co za tym idzie, Vader obawiał się, że będzie słaby przez uczucia związane z Luke'em, ponieważ Vader postrzegał się jako kogoś innego niż Anakin, więc raz uważał, że Luke jest jego synem, a innym razem traktował go, jakby był jego wrogiem zupełnie z nim niepowiązanym, bojąc się w takim wypadku powracającej w nim jasnej strony mocy, która teoretycznie by go osłabiła. Wyraźnie widać, że Vader po odkryciu, że Luke, a zatem jego rodzina nadal żyje, zaczął drastycznie się zmieniać, bo jasna strona coraz częściej dawała mu się we znaki, więc od tamtego momentu Vader obsesyjnie chciał kontaktu z Luke'em, który za wszelką cenę nie mógł trafić w ręce Imperatora, a chyba jasne jest, że Luke'owi i reszcie nie udałoby się wydostać z gwiazdy, gdyby Vader faktycznie chciał ich złapać, ale żył wtedy jeszcze Tarkin, a to komplikowało całą sytuację. Podsumowując, Vader bał się niepowodzenia planów względem Padme, utraty syna oraz najprawdopodobniej piasku, co działa jak trauma z młodości, bo na Tatooine można było bardzo łatwo zginąć przez piasek, jak przez burze piaskowe czy potwory, które się w nim ukrywały, jak Sarlacc czy inne, z czego w komiksach widać, że Vader ma mieszane uczucia w stosunku do niego. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film oraz czy trauma związana z piaskiem ma według was sens, bo według mnie jak najbardziej tak. Jak i zostawcie łapkę, suba i komentarz, żeby kanał się rozwijał. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!